No, gotowa?
No dobra. Trochę się stresuję, Karola. <laughs> Co ty tam?
No, mamy jedną szansę, bez cięć dajemy.
Dobra, bez cięć, jedziemy. Okej.
Dobra, trzy najgorsze nawyki.
Trzy najgorsze nawyki. Poprawianie włosów to jest pierwszy nawyk. To się wszyscy na to wkurzają i ja sama na siebie też, ale po prostu to jest silniejsze ode mnie. Drugi nawyk to jest za dużo kawy i po prostu to jest taki niezdrowy nawyk. Potrafię przesadzić z kawą. I trzeci, Karola, ty mnie znasz lepiej niż ja siebie. Mój nawyk, aha, już wiem, takie wieczne zamartwianie się niepotrzebnie na przyszłość, że z czymś nie zdążę, coś nie wyjdzie, coś pójdzie nie tak. Tak, to są takie nawyki, które chciałabym uniknąć.
Dobra, to trzy nawyki już mamy, to teraz trzy największe wady.
Trzy moje największe wady. No to dalej, cały czas to jest jak gdyby łączące się, że za bardzo się wszystkim martwię na przyszłość, ale nie stresuję się, tak.
Stresujesz się.
I to nie jest pesymizm, ale jednak takie stresowanie się.
Tak. Tak. To jest takie, tak jak gdzieś wyjeżdżamy czy coś, to ty po prostu masz takie, że nie wyjdzie, coś tam, nie damy rady.
Tak, tak, że nie wyjdzie, że nie wyjdzie, tak. Pamiętasz, Karola, nawet jak byliśmy w Mediolanie, kazałam Ci robić zdjęcia nie tylko aparatem, ale też telefonem, bo stresowałam się, że materiał nie będzie, a tam mieliśmy jakiś materiał dla klienta i pamiętam, i biedna Karola musiała na dwa strykać, ale to tylko za pierwszym razem, potem już było lepiej.
Tak. Tak.
Kolejna wada, tak?
Tak.
Moja wada to jest, no trochę jednak to jest, no i to mój mąż by przytaknął. Jestem trochę bałaganiara. Potrafię porozrzucać te rzeczy, jak na przykład coś przymierzam i zostawić. Mówię, dobra, potem posprzątam i na to wchodzi pan małżonek, bardzo uporządkowany, taki wiecie, zero-jedynkowy i mówi, co to w ogóle tutaj wszystko robi. Tak, to ja jestem bałaganiara. I trzecia moja wada, Karola, ty znasz mnie lepiej niż ja siebie sama.
Jesteś momentami, ale nie zawsze, ale momentami taka za bardzo roztrzepana.
Roztrzepana, tak.
No.
To roztrzepanie jest rzeczywiście, to jest jakby wpisane w moje DNA. I czasami chciałabym być poważniejsza i właśnie mniej roztrzepana, ale różnie z tym jest. Na szczęście mam dla balansu, widzicie, Karolę z drugiej strony kamery. Dawaj dalej.
Dobra, no to może twoja największa wtopa w życiu.
Moja największa wtopa w życiu... No... <laughs> I tak, uważam, że to jest jedna z moich największych wtop. To źle ulokowałam swoje uczucia w chłopaków, którym nie powinnam ich ulokować. I jak gdyby to się rzuciło. Chociaż wiecie, no wtopa nie wtopa, bo to, że ja z ówczesnym chłopakiem się rozstałam, narzeczonym, to zaprocentowało w przyszłości na dużo fajnych rzeczy. Ale tak z perspektywy, no to po prostu no nie powinnam była lokować w nich uczuć.
A taka najśmieszniejsza sytuacja w życiu? Taki największy przypał? <laughs>
Ech. Przypał największy? No nie, no to jest słynne pokaż dupę. Kto nie widział, to może sobie wpisać w wyszukiwarkę na YouTubie pokaż dupę i tam pojawię się ja. I milionowe zasięgi. To taka największa wtopa, taka, o której było bardzo głośno. Wpiszcie, zobaczycie.
Nawet ja kojarzę.
Nawet Karola kojarzy.
<laughs> Dobra, czego nie potrafisz i chciałabyś się nauczyć?
No hiszpańskiego oczywiście, tak? No nie potrafię tego języka, trochę umiem. Łapię rzeczywiście się na tym, że rozumiem, jak ktoś coś tam mówi, pojedyncze słowa, ale jest to absolutnie mój wstyd i teraz zaczęłam się uczyć hiszpańskiego w drodze, jak stoję w korkach rano, dzieci rozwożę do szkół i wtedy stoję i włączam sobie jakieś tam lekcje hiszpańskiego, może w końcu wreszcie. Ale mi pytania wynalazła, no, no.
Dobra, to jakbyś mogła cofnąć czas, czy coś byś zmieniła? Jeśli tak, czy co?
Może poszłabym na inne studia, bo ta ekonomia z turystyką w ogóle nie ma przełożenia na to, co robię. Może bym poszła bardziej w dziennikarstwo, miałabym większy warsztat, te vlogi byłyby lepsze. Nie wiem, może bym na tym straciła, kto to tam wie, ale może rzeczywiście żałuję trochę, że nie studiowałam za granicą, że nie spróbowałam chociaż roku na jakiejś wymianie językowej, bo to by, wydaje mi się, jeszcze więcej mi dało.
Dobra, a czy masz w domu jakąś rzecz, którą powinnaś wyrzucić i tego nie zrobiłaś?
Wiecie co, ja się przyznam szczerze, oczywiście mam kilka kosmetyków, których termin przydatności do użycia już dawno, dawno minął, a ja jak gdyby je mam. Na przykład właśnie taki tam jeden róż do policzków, czy jakiś tam stary puder, który już powinnam wyrzucić, a go lubię i tam jeszcze końcóweczka, czy taki mam z Sisleya, uwielbiam, a on ma już ponad 2 lata. Tak, rzeczywiście powinnam, no dała mi do myślenia, powinnam zrobić porządek w kuferku z kosmetykami, no tak.
A jaka była twoja taka najgorsza współpraca, jak już mówimy o tych kosmetykach, coś tam, wiesz, tak mi teraz przyszło na myśl.
Współpraca taka, ale taka YouTube'owa, czy w ogóle w życiu?
Taka najgorsza współpraca. No w ogóle, taka wiesz...
Chodzi o pracę, tak?
No, niech będzie. Zróbmy, że taką w życiu i taką jako influencerkę.
Jako influencerka powiem Wam, że nie mam chyba że takiej, że rzeczywiście się czegoś wstydzę, że coś poszło nie tak. Może te początki powinnam była mniej tych współprac robić, albo nie ma czegoś takiego, że bardzo, bardzo się wstydzę. A w życiu, no tak, to powiem. No to mogłam sobie darować te granie w tych paradokumentach, wiecie, potem <laughs> śmiejecie się i mi wysyłacie, bo rzeczywiście jak jeszcze mi blog tak nie hulał, a musiałam no, mieć swoje pieniądze jakoś zarabiać, to dorabiałam sobie planami zdjęciowymi i właśnie udziałem w paradokumentach. I to tak, mogłam sobie to darować.
Ja żadnego nie widziałam, to jest najgorsze.
To dobrze, Karola. Nic nie straciłaś. Dawaj dalej.
Dobra, a to jeszcze tak w ramach współpracy jako influencerka, czy polecałaś coś, czego teraz żałujesz?
Nie. Nie, może nie powinnam była zegarków jednej marki, pamiętam to na samym początku, ale nie były one jeszcze tak bardzo szeroko nie szły. No i ja mówię, ojej, to był taki początek, ktoś zwrócił na mnie uwagę. Pamiętasz to takie, no wiadomo, też miałaś, też je polecałaś.
No ja wiem, które zegarki, ja ci dam tak, ale chciałam dlaczego, bo one są spoko.
No spoko, ale po prostu potem wszędzie były, wszędzie.
No tak, były wszędzie, to prawda.
I to jest takie, wiecie, niefajne, nie? Tak jak teraz są wszędzie leginsy i bluzy jednej marki, tylko nie u mnie.
Tak.
Jestem ostatnia, która tego nie ma. Też wiecie, o czym mówię bez nazw. A są wszędzie, na każdym kącie. Tak wtedy były te zegarki i ja pamiętam, go dostałam wcześniej, a potem już były wszędzie, już mi było wstyd, że po prostu no nie da się, wiecie, to tak nie może być reklamowane aż tak szeroko, że na każdym kącie i wszędzie i wszyscy i takie ochy i jachy. Tak nie lubię do końca. Dawaj dalej.
Dobra, no to co cię najbardziej wkurza w byciu influencerką?
Karola, co mnie najbardziej wkurza w byciu influencerką? Że właśnie, no mów.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
<laughs>
Noszenie toreb.
Noszenie toreb, tak, <laughs> noszenie toreb Ikea niebieskich, wielkich. Słuchajcie, ja bardzo nie lubię tego rozpakowywania, wożenia, noszenia tych kilogramów, ciężarów, bo wy myślicie, wy widzicie tylko efekt finalny. A to, że wiecie, trzeba pojechać, wymalować się, rozpakować, zapakować, wszystko musi być, wiecie, no niepogniecione, tak? No nie chcecie widzieć nieestetycznego. Przynajmniej ja trzymam ten poziom. Wkurza mnie też to, że na przykład właśnie jeden produkt jest wszędzie. I wszystkie influencerki na 3-4 reklamujemy ten sam produkt. To mnie bardzo wkurza i ostatnio się wycwaniłam i pytam nawet, jak jakiś nowy klient jest, na ilu kontach ma się ten produkt pojawić, bo ja nie chcę być jedną z wielu. Są oczywiście produkty, które ja lubię, polecam i polecać będę i one się tam na kilku innych, kilkunastu kontach pojawiają. Natomiast bardzo się boję tych kolejnych współprac, bo właśnie nie chcę, żeby to było na 150 kontach w tym samym czasie. To jest takie, wiecie, wkurzające, no.
No tak. To jest wtedy taki się robi za dużo, za dużo, za dużo.
Tak, tak, tak. Wiesz, o co chodzi.
Dobra, no to...
Coś tam jeszcze masz?
Oczywiście.
No to może... Czego w życiu najbardziej żałujesz?
No, że jeszcze nie byłam w Nowym Jorku. Tego żałuję bardzo, że mało podróżuję. Mam wrażenie, że jednak cały czas zawężam się do tej Europy, chciałabym podróżować więcej i bardzo żałuję, no, że jakoś to się tak nie składa w całość i jeszcze chciałabym więcej podróżować.
Dobra, no to czy... A może żałujesz w życiu jakiejś znajomości?
O tak, tak. Mam takie znajomości, których żałuję, bo one wyssały ze mnie dużo energii i ty, Karola, doskonale wiesz, o kim mówię. Kto tam mnie wcześniej śledził, to też będzie się domyślał. Tak, bo są tu dziewczyny, które jeszcze mnie pamiętają z innych czasów. Także mam takie i to są znajomości kobiece w głównej mierze, których żałuję. Ale ich było 3 takie w całym życiu, 4.
Cztery pytania.
Dobra, dawaj dalej.
Najsmutniejszy moment w życiu.
Najsmutniejszy moment w życiu? No to pamiętam do dziś, a to tyle lat minęło, jak się dowiedziałam, tak, że mnie małżonek, że mnie narzeczony zdradza. Mój pierwszy narzeczony mnie zdradzał i akcja z telewizorem, że chciałam wyrzucić jego telewizor <laughs> na okno.
A to wiem, to akcja z telewizorem.
Tak, tak. I jak gdyby pamiętam, bo ja to strasznie przeżywałam i pamiętam, że ten ból był bardzo taki długi, intensywny. Ale potem wszystko poszło dobrze.
No to teraz tak łagodniej.
Zaczęłam nowe życie. Łagodniej, bo tak po prostu ostro.
Czego byś nigdy nie zjadła?
Ty masz coś takiego, Karola? Czego byś nigdy nie zjadła?
No.
Czego byś nie zjadła?
Tak. Nigdy, nigdy w życiu nie spróbowałabym ani kaszanki, ani czarniny.
Ty, no jadłam wiele razy kaszankę. U mnie się w domu jadło, u mnie tam w Szczecinie w ogóle.
Znaczy u mnie też się jadło, ale ja zawsze no nie mogłam, no obrzydzało mnie.
Czarniny to nie pamiętam, ale rzeczywiście kaszanka.
Czarnina to jest taka zupa, wiesz, taka z krwią.
A, to nie.
Ona jest taka w ogóle szara i no nie.
Co wy dziewczyny lubicie takie? Dajcie znać, czy ona smakuje. Ale kaszanka taka podsmażona? To tak, jadłam wiele razy i bym zjadła. Nie, nie ma problemu.
Nie, nie, nie ten.
No i co tam jeszcze masz? Kończymy już, bo...
Dobra, jeszcze trzy pytania, bo jednego pominęłam.
Dawaj. Ale mnie zażyła.
To jedno takie rodzinne. Co jest najtrudniejsze w byciu macochą?
W byciu macochą, co jest najtrudniejsze. Ja już wam powiem. Jak macie potem swoje dziecko i jedno jest nie wasze, jesteście macocha, a drugie jest wasze, żebyście, drogie panie, bo też młodsze mnie oglądają, które z tym się może borykają, żebyście pamiętały, że ten ojciec tych dzieci, a wasz facet, tak samo kocha te dzieci. Nie kocha waszego mniej, bo jest mama jak gdyby obok. Żebyście o tym wiedziały, że ten ojciec porówno kocha te dzieci. Tak samo jak, nie wiem, kobieta ma dwójkę swoich dzieci, tak samo je równo kocha, tak? Karola?
Chyba tak.
Chyba tak?
Nie wiem.
<laughs> Jak tam mama <laughs> kocha was porówno z Patrycją? <laughs> Rozumiecie to? Żeby, no to, tak, że ta dwójka dzieci jest tak samo ważna, czy tam trójka, tak samo ten ojciec kocha i wasze, bo ja czasami na początku miałam wrażenie, czy on, ten mój mąż będzie tak samo kochał mocno, bo widziałam, jak bardzo mocno kocha Antosia, czy mojego Marcela, naszego Marcela też tak samo kocha i wiem teraz, że tak, że porówno.
Dobra, to jak sobie wyobrażasz siebie za 10 lat?
Ty, Karola, jak się, ale te pytania dobre takie ułożyłaś, a ja już normalnie drżę. Ja wyobrażam sobie, że będzie wszystko dobrze, będę w dobrym miejscu, będę jeszcze lepiej się chyba ubierała, będę miała dla Was jeszcze więcej lepszych modowych rad. Ja strasznie na ten moment chciałabym dalej robić to, co robię, bo ja to uwielbiam, bo to jest moja praca marzeń i w ogóle nie jak praca marzeń, Karola.
To dobrze, będę miała pracę. <laughs>
<laughs> Karola będzie miała pracę. Będziesz chciała ze mną za 10 lat pracować?
No a co?
Wy się śmiejecie, ale Karola niedługo modelką zostanie. Aha, wszystkiego się dowiecie. Chciałabym więcej jeszcze, żebyśmy razem podróżowały i żeby te zdjęcia były jeszcze bardziej inspirujące, te nagrania, te filmy, ale na pewno na ten moment śmiem twierdzić, że chciałabym robić to, co robię teraz i dalej jak gdyby rozwijać to, co robię.
No była.
Może więcej właśnie swoich kolekcji ubrań, może coś w ten deseń. Kto wie?
I na koniec najgorsze pytanie.
I na koniec. Ale i tak mnie już zażyłaś tymi pytaniami.
Co cię najbardziej wkurza we mnie? <laughs>
W tobie?
No czekam, czekam. <laughs>
Ale pytanie. Nie ma, Karol, nie ma Karola, nie wkurza mnie w tobie nic, ponieważ ja ciebie ulepiłam jakby z tej plasteliny. I ty chodzisz tak, że jak ja proszę, żebyś zrobiła to czy to, to ty teraz to robisz. Tak? Wiesz? A kiedyś było, dobra Suzy, zaraz zrobię, poczekaj, mam jeszcze tutaj deal, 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 deal.
Ale to dalej mam tak.
Nie, nie, jak gdyby jestem dla ciebie ważna, w tej twojej hierarchii tych prac, jestem tam bardziej z przodu niż z tyłu i na przykład jak proszę Karolę, żeby coś tam mi zmontowała albo żeby zmieniła, nie piśnie, tylko zmienia.
No tak.
A kiedyś to było tak, wiesz, 3 dni czekałam. A teraz rzeczywiście jak cię o coś poproszę, to robisz.
No i kiedy sobie musisz poczekać?
Ale nie, Karola, bo ty jesteś po prostu też dobrym człowiekiem, no i nie masz tak wad.
To dobrze.
No, bo chciałabym jej coś dopitolić na koniec, jak ona mi takie pytania zadała, ale no nie mam czym. No nie mam czym. No, bo tak ją lubię, no. No lubię cię bardzo.
No, ja ciebie też.
No dobrze, kończmy już to, bo będzie za słodko.
No już koniec, już nie ma.
To tyle. Nie było wstępu, no to tak się żegnamy. Pa.
Pa. <laughs>
<laughs>